Cześć, dzisiaj chcę Wam pokazać, jak e, odnaleźć kod do czujników S S P P, czyli czujników e, ciśnienia w ogumieniu. E, On może być zapisany na samym czujniku, ale jeżeli nie chcecie zdejmować koła albo jeździć po wulkanizatorach, żeby go wzbudzić, to ja pokażę Wam, jak go wzbudzić, jak odnaleźć jego kod, a później przypisać ten kod do konkretnego koła. Po pierwsze, odpalamy program D D T dwa tysiące, łączymy się z samochodem. Otwieramy po lewej stronie zakładkę U C H B C M. Klikamy dwa razy w, w to, co nam się otworzy, czyli U C H M dwa S X siedemdziesiąt cztery. To pojawia nam się po prawej stronie. Klikamy teraz po prawej stronie dwa razy i na lornetkę Select. Otwieramy zakładkę Left Toolbar, czyli pasek narzędzi z lewej strony. Otwieramy okienko z ekranikiem i wszystko nam się pojawia teraz tutaj. Żeby całość zadziałała, całe wzbudzanie czujników, przypisywanie i odczytywanie ich kodu, żeby to, ca-, to całość zagrała, zadziałała, musimy na początku wejść w ustawienia w tej samej zakładce, którą otwieraliśmy, czyli U C B I C B F R. Łączymy się i w zakładce konfiguracja, w, pod, w podzakładce parametry ogólne wchodzimy w octet trzy. Tu jest octet trzy, te okienko. I tu jest zakładka bit pięć, wyłączone czujniki ciśnienia S S P P. U mnie jest nie, czyli one są niewyłączone. Żeby ich włączyć lub wyłączyć, przechodzimy tutaj do tej zakładki, do tego okienka na dole. Wybieramy octet, który nas interesuje. Nas interesuje octet trzy. Jest. Numer bitu konfiguracji. Dla nas to jest bit pięć, wyłączone czujniki ciśnienia S S P P. Wybieramy bit pięć.
Dobrze. Teraz wchodzimy w wartości danych konfiguracji. To będzie zero albo jeden. Żeby były wyłączone czujniki ciśnienia S S P P, wciskamy jeden. Wybieramy tutaj jeden. Jeżeli mają być włączone, czyli mają pracować, czyli mają, ma być zero. zero, zatwierdzamy, zapisujemy. Czujniki są powłączane. I dopiero teraz możemy w, y, bawić się w wprowadzanie czujników S S P P. Wchodzimy w konfigurację. Pod konfiguracją jest wprowadzanie S S P P. Weszliśmy, klikając na play i na zielone kółeczko nawiązujemy połączenie z samochodem. U mnie przypisane są tylko dwa czujniki. To są te dwa czujniki. Załóżmy, że ja nie znam ich kodów i wszędzie mam albo czujniki powymieniane, albo tych czujników po prostu nie ma, a chcemy ich przypisać. To wtedy tutaj wszędzie wpisuję zero. One mi się wykasowały, nie mam teraz żadnych czujników w samochodzie. Wy robicie <clears throat> to samo. Zaczynając, yy, chyba że czujniki są przypisane do samochodu i wiecie, jesteście pewni, że te czujniki są yy, odpowiednie, te czujniki spisujecie sobie na karteczce. Tak jak, yy, tak jak są one przypisane u Was. Identyfikacja koła jeden. Koło jeden to jest koło lewy przód, koło dwa to jest prawy przód, koło trzy jest prawy tył, koło cztery jest lewy tył. My poszukamy teraz, tu wpisaliśmy wszędzie zero, kliknęliśmy zapis kodów, te kody nam się tu wykasowały. Wy sobie już to spisaliście, co mieliście, reszta albo nie działa, albo nie macie, yy, albo nie macie yy, przypisanych czujników, to i tak wpisujecie tutaj zero i klikacie zapis kodów. Przechodzimy do lewej zakładki.
I wchodzimy teraz w konfiguracja dwa. Tu mamy konfiguracja dwa. Klikamy kasuj stare S S P P i kasuj błędy S S P P. Wszystko to się skasowało, to się prze, yy, przerolowało. Teraz wchodzimy w aplikację procedur. Rolujemy ten lewy. Weszliśmy w aplikację procedur. Sprawdzamy, czy ciśnienie w naszych kołach jest odpowiednie według instrukcji, czyli przód dwa i pół, tył dwa i jeden bodajże. To można sprawdzić sobie na lewych drzwiach, czyli na drzwiach od kierowcy, jakie powinno być ciśnienie. Klikamy usuwanie historii różnicy ciśnień S S P P. Historia jest usunięcia, usunięta. Tu mamy okienko uruchom procedurę i zapisz dane. I tu jest napisane, jeżeli wpiszemy zero dla uruchomienia procedury, jeżeli wpiszemy jeden dla zapisania danych. My wpisujemy zero, czyli tak jak jest, wykasowałem, wpisuję zero i klikamy czytanie I D wysłanego przez odbiornik S S P P. Klikam na to. <clears throat> Tu wyskoczyło I D odczytane zero, stan cztery, stan procedur w trakcie, czyli procedura od-, odczytywania jest w trakcie. My chcemy teraz sczytać, załóżmy, yy, odbiornik lewy przód. Żeby odczytać odbiornik lewy przód, idziemy do koła i spuszczamy powietrze do wartości zero przecinek osiem bara, może być nawet troszeczkę mniej.
Powietrze jest spuszczone. Teraz czujnik powinien wysłać do odbiornika komunikat o tym, że powietrze nie mieści się w normie, że coś jest nie tak. Żeby to szybciej zadziałało, można podnieść koło na lewarku, zakręcić tym kołem kilka razy, wtedy, wtedy czujnik wysyła komunikat od razu. Ja po prostu przejechałem się kawałeczek, nie wiem, sto do stu pięćdziesięciu metrów, żeby mi zadziałało. W miejsce uruchom procedurę i zapisz dane. Teraz dla zapisania danych wpiszę jeden i kliknę czytanie I D wysłanego przez odbiornik S S P P. Proszę bardzo, to jest te koło, w którym spuściłem powietrze. Te koło ma I D szesnaście dziewięćdziesiąt cztery sto siedemdziesiąt osiem. Spisuję sobie ten kod na karteczce. Pamiętamy, że tamten, tamten mi się wykasował, także to nie jest jakiś podtekst, o którym samochód wie. On został wykasowany, wyzerowany, także to jest I D, które odczytał komputer. szesnaście dziewięćdziesiąt cztery sto siedemdziesiąt osiem. I zapisuję, że to jest lewe przednie koło. Procedura odczytywania czujnika jest zakończona i wszystko powtarzam. Pompuję koło, z którego spuściłem powietrze i wszystko powtarzam od początku. Dla każdego koła osobno. Jeżeli już odczytaliśmy czujniki, jakie numery mamy, w moim przypadku są to y, dwa czujniki, dlatego że dwa z tyłu są y, nieaktywne. Podpisałem lewy przód, y, prawy przód. Wchodzimy z powrotem w, we wprowadzanie S S P P w zakładce konfiguracja i po prawej stronie, po tej różowej, gdzie jest zapis, wpisujemy te kody. Kasujemy zero, wpisujemy szesnaście, dziewięćdziesiąt cztery, sto siedemdziesiąt osiem. Tak, tak samo postępuję z drugim kołem dwieście dziewięćdziesiąt dwa, trzydzieści osiem, trzydzieści sześć. Jeżeli sczytaliście wszystkie koła, to wpisujecie sobie wówczas wszystkie koła. Wiecie, bo spisaliście sobie w, w którym kole co się działo. Spisujecie wszystkie koła, wpisujecie w tą krateczkę i klikamy zapis kodów. On sobie zapisał. Proszę bardzo, pojawiły się kody po lewej stronie. Wszystkie czujniki są uruchomione, odpalone.